Coraz bliżej święta, coraz bliżej święta. Boże Narodzenie nadchodzi wielkimi krokami. A w domu? Jak co roku, Armagedon. Grażyna biega od garów do podłóg, od podłóg do okien, a w międzyczasie warczy na ciebie, że nie pomagasz. Karp zajął wannę, więc od tygodnia się nie myłeś. No a przecież zostały jeszcze zakupy świąteczne, oczywiście na ostatnią chwilę. Twoje spokojne życie, krótko mówiąc, zmieniło się w gehennę. Jesteś zestresowany, spocony i zalatany. Na domiar złego jeszcze Brianek i Jessica od miesiąca marudzą ci i domagają się pieska. Pieska. Na chuj im ten kundel? No ale dobra, dla świętego spokoju kupisz dzieciarom, niech mają.
Niech cię ręka boska broni.
Jeżeli nie jesteś gotowy na to, by zajmować się sam tym kundlem, albo z Grażyną, to go nie kupuj. Musisz być przygotowany na to, że będziesz go co rano wyprowadzał, szczepił, jeździł do weterynarza, płacił podatki i karmił. No ale jak to ty? A tak to. Przecież chyba nie spodziewasz się, że twoje dzieci, których wychowywaniem zajmuje się szkoła i ulica, będą w stanie wziąć na siebie odpowiedzialność za zwierzę. Dla nich to zabawka, którą znudzą się za dwa tygodnie. Nie mają wykształconej odpowiedniej empatii i odpowiedzialności, by zająć się zwierzęciem. Bo zamiast ich tego nauczyć, chlejesz browary i oglądasz debilne seriale, które zrobiły papkę z twojego i tak niezbyt lotnego umysłu. Więc jeżeli sam nie lubisz zwierząt, to nie kupuj psa po to, by mieć spokój. Bo jeżeli to ma się tak skończyć, że za parę miesięcy zostawisz go gdzieś przywiązanego w lesie do drzewa, to zasługujesz na to, żeby ciebie ktoś też związał i zostawił w lesie. Gdzie przygarnie ci miziowi. I zostaniesz jego suką. Aż się tobą znudzi. I zostawi cię gdzieś w rowie przy drodze. To jak? Dalej chcesz kupić pieska? Ze świątecznymi pozdrowieniami, redakcja Niecodziennika. Pamiętajcie o subskrypcjach.